Nie lecimy.
No, normalnie na tym co wylądujemy.
No przewodnik. Przewodnik.
Dobra, na nexta wbije Grzegorz do nas.
Dobra.
Będziemy sobie we trójkę szukać.
Ale nam strefy wypieprzyło kolos.
Dobra.
Ale mamy 5 minut. Nie wiem, że weźmiesz więcej bandaży.
Chodźmy. O.
Wiesz, jaki challenge później można? Do końca strefy siedzieć za strefą. Się leczyć. Zobaczyć, które miejsce będziesz miał. Ja mam chore pomysły czasami, wiem.
Do końca stref za strefą? Przecież to...
Znaczy, no, że siedzisz sobie tak na przykład tutaj, nie? Jakbyś był, masz zbierasz bandaże, nie wiem, 60 czy 70 bandaży zbierasz i siedzisz. Zobaczymy, znaczy to tak, no co? No i siedzisz.
No w pewnym momencie te bandaże zaczną za mało dawać życia.
Nie wiesz dlaczego, ale siedzisz.
Za mało zaczną go regenerować.
No tak, ale wtedy masz dużo jeszcze apteczek. Albo, no tak, no ale siedzisz. I po prostu zobaczysz, które miejsce będziesz miał i w którym miejscem jesteś w stanie ugrać taką pozycję. No i koniec.
Ile punktów na plusie jeszcze będzie? No na pewno już 10 by się na plusie ugrało.
Na milion procent. Na trylion procent.
<laughs> Conqueror wbity na tym. Conqueror wbity na bandażach.
Bez kitu, no ale tak się wbija. Czasy są ciężkie.
Conqueror wbity na bandażach. Jelo, kurwa.
Czasy są ciężkie.
Czasy są takie, jakie sobie myślimy. Trzeba też pozytywnie patrzeć.
Tak.
Jeżeli mówisz, że są ciężkie, to są. I to przyciągniesz.
I nie przestaną być.
Nie przestaną być, a tak to są jakie są, kurwa.
<laughs> Są ciężkie, ale o nim nie myślisz. Kolos 2021. Puenta. <laughs> O, szósteczkę dostałem.
Jak będziesz o nich... <laughs> Jak nie będziesz o nim myślał, że jest źle, no to będzie dobrze. <laughs>
<laughs> A jak będziesz myślał, że jest źle, to będzie źle. Albo nie. Jak będziesz o nich myślał, że jest źle, to będzie źle.
To będzie źle. Jak nie będziesz o nich myślał, to będzie dobrze.
Ale jak nie będziesz o nich myślał, to też będzie źle, ale nie będziesz o nich myślał.
To będzie dobrze.
Kolos 2021.
Dobra, chodź, dam ci ósemkę, bo już dwie ósemki znalazłem w jednym domku.
Ja mam 3.
I flarę.
Nie, dwie mam też ósemki.
I flarę.
Patrz, też mam, kurde, wyrzucę ci, gdzie ci nawet oznaczę, patrz.
I got supplies.
To czekaj, no.
Jedna, a obok druga. <laughs> Czekaj.
I got
No to czekaj.
O.
supplies.
To kurwa.
Ej, mam jeszcze jedną szóstkę dla ciebie, jak coś.
I got supplies.
To wezmę. Tu jest.
Jaki lód.
I got supplies.
Jaki lód tutaj jest, dwie ósemki.
I got supplies.
Ty, ale nie, tą jedną ósemkę to ja biorę.
Ej, bez...
I flarę jeszcze mam.
Bierz, no ale to możesz wyjebać nawet 4. Ja mam tyle skopów, że... Ja mam plecak 3, mam pełne, mam po 100 amunicji do każdej broni, więc wiesz, te skopy tyle ważą jebane.
M24 tu jest. Zamiast beryla wezmę, no mam tą ósemkę. To czwórkę to wyrzucam.
A gdzie ty jesteś?
Tu pełno miejsca czwórki. Tu, chociaż. O. Co ty zrobił? <laughs> On zrobił. Ej, mi się <laughs> cały ekran zaczął na czerwono palić. <laughs> Jak to się odjebało. <laughs> On żeś centralnie w moje czoło trafił, centralnie. O nie. No, AWM-a moja. Masz, tyle masz, tyle widziałeś, tyle miałeś, tyle widziałeś tą szóstkę.
Zbieraj.
Widziałeś mniej, nie. Co oczy nie widziały, temu dupie nie żal, pamiętaj. No.
O! Beryl! Gram berylem!
<laughs> To chcesz tą szóstkę? <laughs>
Szóstka na berylu?
Nie masz psychy. No. Ręce ci urwie.
Dawaj, ale to ma być jak?
Dasz radę?
Nie, no mam chudą emkę jeszcze.
Ale nie zmniejszona. Nie zmniejszona szóstka na berylu, nie do trójki. Zwykła szósteczka, taka prawdziwa. Chodź, dam ci.
Nie, to ja chcę na ten.
To masz, to masz, to masz, to masz. Ej, to masz jeszcze to, bo ja mam do M24, to sobie tylko tyle wezmę, dobra. Reszta jest twoja. Nie zmniejszasz jej, patrz. Robisz tak o i nie jest zmniejszona w ogóle.
No kurde, dlaczego mi każesz na berylu na szóstce grać?
Ona się rusza. A rusza mi się to?
Dobra, no jest, no. Chodź, robimy full auto, dobra, próba full auto. Ten róg.
Ja nie mam beryla.
No to zaraz...
Enemies ahead!
Ten róg, no to zaraz ci dam.
Idę zobaczyć.
Stąd?
Dawaj.
Stąd? Czy dalej jeszcze?
No tam, no ja chcę, no gdzie chcesz? Ustaw się tak, żebyś to czuł może.
Czekaj, 2 razy w 11. Dobra. O, stary, wiesz co trzeba robić myszką?
No. No, ale i tak ładnie tam 5 strzałów trafiłeś. Co zrobiłeś myszką?
To tutaj do kamerki pokażę. Normalnie jak grasz, to musisz tylko troszeczkę dać w dół, tak? Troszeczkę. A w berylu tak musisz dawać.
Mhm.
Jeszcze raz.
Czekaj, no tak. Dajesz, pokazujesz mi ten. No.
O, stary! O, bot, dobra. Nigdy w życiu nie chcę tego.
Dobrze.
Nie.
Ja <laughs> to na streamie widzę. Ale i tak ładnie, Kolos. Ładnie to w pionie trzymasz. W chuj ładnie to trzymasz w pionie, jak na beryla na tym. Bardzo ładnie. Może ci nie trzymasz tak prosto, że ten, ale potrafisz kontrolować, że jak nawet za dalej, za bardzo do góry odbija, to ty i tak to trzymasz, starasz się jak najniżej, no przez tą łyżkę, nie? Tak strasznie w dół. Nie no dobra, zmniejszaj to. Tu ci zęby wybije. <laughs>
To tak się uczy full auto.
Co to było?
Tak się uczy full auto, czaty. Jesteście ze mnie zadowoleni? Dzięki Łukasz, dzięki Antek za lajki.
No.
Siemanko.
Jestem w szoku w sumie. Myślałem, że ci będzie tak śmiesznie latał ten scope, wiesz. W cztery strony świata.
Nie no. Jakoś się dodało. A z tym? Na holo?
O, beryl. Gramy na dwa beryle?
O? To jest trochę ammo?
Kolos, nie. Czemu ja ci ten pomysł dałem? No. Ile masz? A zobaczę, ile masz. 200? Dobra, tyle mi starczy. Nie, no dlaczego ja się... Czemu ja ci ten pomysł dałem? No nie.
I got supplies.
Dobra. Goodbye, piąteczki. Nie chcę was.
Wszystkie zajebałem. <laughs> Wszystkie.
<laughs> No po co ci?
Wszystkie.
Auto szukamy. Ale to czemu ja ci ten pomysł dałem? Nie wiem, czemu ja ci ten pomysł dałem.
Przecież dobrze jest. To chcesz? Mam grać szóstką z berylem?
Nie.
Przecież... Wiesz ile tutaj miejsca trzeba na myszkę? To trzeba pół metra, kurwa, miejsca na myszkę, żeby w dół, kurwa, napierdalać.
No ja wiem, dobra, to ja też ją zmniejszę, znaczy zwiększę do szóstki, dobra. Zobaczymy.
No nie, no przecież ja nic nie zrobię, patrz, dobra, idziemy trenować.
Zwiększyłem ją do szóstki.
Pierw idziemy trenować. Ty, a poza tym strefa.
Patrz, ja ci pokażę tu moje.
Watch out.
Spróbuję. Kurwa, spróbuję, ale...
O kurwa, panie,
Nie mam miejsca, nie mam miejsca więcej na ekranie. Nie mam więcej.
teraz ja.
No kurwa.
Nie, przecież ty, nie, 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 o, nie, nie, nie. Za każdym razem mówię sobie nie.
No to nie. <laughs> Nie, nie, ja to widziałem na stream, to jest... Jak jeszcze będą typy, to już w ogóle będzie koniec.
Siemanko, przewodniku.
Cześć, Bartuś. <clears throat> Masakra.
Strefa idzie do nas.
No, idziemy stąd już. Nie, to ja zmniejszę.
Kurwa, gorzej się przykampić nie dało. O, Giecek jest. A Giecek na szóstce? Nie chcę Giecek.
Giecek jest fajny, ale na niezmniejszonej?
Nie chcę.
No jak każda broń, kolos, to będzie i tak przejebane.
Ej, jak ludzie grają berylem na szóstce?
Jeszcze nie mam żadnych attachmentów na beryle.
Ja nie mówię, że nie można.
No ale na zmniejszonej się przyjemnie gra. Na zmniejszonej, a myśmy na niezmniejszonej grali.
Ale... No na niezmniejszonej.
No to rzadko kto gra. Tak całkowicie. Więc ludzie i tak to zmniejsza do trójki, nie? To chodzi tylko wtedy o wizualnie, że skopa masz okrągłego, a nie kwadratowego jak czwórkę czy...
<laughs> Co Amelia napisała? Ciekawe, co sobie pomyślą osoby, które tam was widzą. Stoją se typy i się full auto uczą. <laughs> Kurwa robić.
<laughs> Nie, no tak, no w sumie ktoś to, komu się bardzo nudzi, mógł kogoś spektatować, kto go zabił i mogło na nas przerzucić randomowo. Ej, MK tu jest, no i będzie mnie tak kusić to.
Zostaw tą MK.
Ja jeszcze nie ma samochodu.
Ja szukałem tamtego.
Wyślę bandaży.
Auta.
55 bandaży mam. No ja też szukam auta i zamiast szukać auta, to same bandaże <laughs> znajduję.
A ja lutuję sobie. O.
No, super. Zostało.
Ale beryl na blisko? Proszę bardzo, ale beryl na szóstce, na tym niezmniejszonym, przecież to jest katorga.
Inna bajka, inna bajka.
Dobra, nie, idę wziąć GCK. Pierdolę.
No nie, i zostawił mnie z tym. Z berylem teraz.
Mam też beryla, mam też beryla, mam beryla jeszcze.
Aha, bo wziąłem. Aha, masz beryla. Dobra.
GCK wziąłem za tą drugą broń.
Dobra. Już myślałem, że taki taktyczny troll wpadł, że wziąłem beryla, ty chciałeś po prostu piątki, ale nie chciałeś się zapytać, czy wiedziałeś, że ci je wyrzucę pod nogami.
Nie, no.
<laughs>
Nie, no, jaki taktyk,
No.
jak se przemyślał, przewidział sobie cały scenariusz zrobił i kilka kroków do przodu, naprzód pomyślał. Nie, nieprawdę.
Tak, że wyrzucę ci wtedy, powiem ci, a masz tę piątkę, po prostu, ale po co mi, ale dobra.
To ty mnie tak kurwa doceniasz, że jest taki kurwa inteligentny jestem. A, no to chyba, no dziękuję ci bardzo. Tak, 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 tak było. Tak było.
No tak.
To było zamierzone. Tak, kurde. Widzisz jakie kurwa? Papcia zabiłeś. Papirco zabiłeś. Papcia.
Papier to. Jak on ma, czekaj.
Papirco.
Papriko. Papriko.
Dobra. Papriku! Papriku!
Paprika.
Papriku! Czemu oni mnie biją?
No dobra, 11 osób zostało znowu, dziękujemy.
<laughs> Przecież my nic nie robimy. Nic.
Nie, nie mam jednego killa i to jeszcze na tym bocie biednym, który nic nikomu nie był winny.
Ja dwa.
<clears throat> Ale radzę się pospieszyć, bo ta strefa...
Mamy środek transportu.
Masz, to bierz, bo ta strefa będzie coraz szybciej szła, my będziemy coraz dalej od niej. <clears throat> Kurwa, kolos, ja muszę tego beryla, my chcemy wygrać mecz, to ja tak szczerze nie mogę tym berylem. Ja muszę tu zajrzeć na szybko, czy tu emki nie ma.
Nie, no ja ci dam GCK, chodź.
Czekaj. Nie, ja tu znajdę, przecież to jest... O, mam GCK, dobra.
A możesz przyjść do mnie? Coś ci powiem.
Już. Już mam, daj mi tylko amunicję teraz. Dawaj, to jest 205.
Ile mam piątek? No nie mogę przyjechać do ciebie, bo muszę się uleczyć.
No już.
No ulecz się, dobra, ulecz się. No tu kolejny beryl. Jebany beryl jest.
Jest straszny, nie graj tym.
O, klatę 2 dopiero znalazłem. <laughs> Ja mam 10...
Czekaj! Jestem w labiryncie! Nie mogę wyjechać.
<laughs> Mam 10 painkillerów i 7 energy drinków, już 8.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ja nie mam żadnego energy drinka, przynieś mi. Dawaj, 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 jedziemy stąd. A jak tym się strzela na trójce? Spokojnie. Dobra, papito, dawaj. Ty kierujesz.
Papito. Dobra, wyskakuj z piątek, mała.
Masz, mały.
Poczekaj, bo piję drinka.
Masz, dałem ci...
Dzięki. A to za dużo mi oddałeś. Ile masz teraz?
107. A w Berylu mam 91.
Kurwa, masz. Czekaj. Masz połowę przecież.
Dobra.
160. No dał mi więcej niż ma, no.
Dobra, dobra.
Doceniam. O kurwa.
<laughs>
Żeś sobie drivera wybrał teraz. <laughs> Pierwsze drzewo możliwe przyjebałem.
Nie no, ale Berylem robimy kile. Ale nie na szóstce.
No ja nie mam Beryla, ja mam M24 i GCK teraz. Czy M24 nie wyrzucę. No znowu będę musiał Beryla podnosić jebanego. No gdzie ta strefa ucieka, nie wierzę. Jak my tędy przejedziemy, bardzo będziemy mieli wpierdol.
Normalnie przyjeżdżamy, tam nikogo nie ma, wariacie. Ty my jesteśmy pół meczu, kurde, w strefie.
W sumie racja. <coughs> No. Nawet więcej.
Przecież tego nawet kamperką można nie nazwać.
Bo to trzy strefy i koniec.
Kurwa. Lenistwo zajebane. Koleż to geniusz zła. Prankster. Nieprawda.
Tam flara, pa. Tam flara jest. Czekaj, się uleczę.
Klara jest jebana. Czekaj, Beryla wezmę.
Nawet nie się. <laughs>
Nie, ja będę nim grał. Tylko na holo.
Krajse. O kurde, skoczyłem przez przypadek, dobra.
A jaki jest Beryl?
Jebany jest.
Lutujemy? Czy jedziemy?
Nie wiem, czy na tą flarę jechać. A tam nie, tutaj nie, byśmy mieli grać safe.
Nie jedziemy na żadną flarę, kutasimy. Dobra, siedź tutaj. Czekaj, wjedź tu do środka.
No dobra, no.
Wjedź tu do środka.
Dobra.
Chowamy to. A tu będziemy mieli wyjazd, a tu będziemy mieli wyjazd.
No widzisz, ja tu ciśnienie, bo coś tam trzeba porobić.
Musisz wjechać.
Kurwa, czekaj, za gruby jestem, czekaj.
Zamykam drzwi. Tu, tu, tu.
Piszczy mi coś, jakbym... Ty!
Dobra.
Mi się coś zbagowało, wiesz jak mi to, jak jadę do tyłu, co mi się dzieje? Pip, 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 pip.
Teraz ja muszę.
Tak jak Lidlu tym wózkiem widłowym cofał. <coughs> Masz ten dźwięk? Nie masz. Ej, zbagowało mi się, jakbym wózkiem widłowym z Lidla jechał tyłem. Pip, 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 pip. <laughs>
Wózek widłowy z Lidla.
Dobra, idę kampić. No. One tak pipczą. <laughs> A idę na półkę i chuj, wyjebane mam.
No, pięknie dzisiaj grasz.
<clears throat>
Grasz dzisiaj bardzo dobrze.
Dzisiaj spisałem się na piąteczkę grą. W końcu się ten...
Tak. Dzisiaj jesteś, kurde, naprawdę na piątkę z plusem.
To się cieszę. Bo nie wiem, mi się to spodoba jeszcze. Będziesz mnie zmuszał do grania dobrego, takiego, wiesz, raszowania będziesz.
Słuchaj, odkąd tutaj przyszedłeś do armii, przestałeś bijać Conquerora, przestałeś <laughs> skakać na hot dropy, tylko interesuje cię taki czysty fan, którego nigdy nie mogłeś sobie zrobić, to...
No gdzie ty leżysz? Wstawaj! No nie miałem zbytnio, to prawda.
Bo zawsze tak, a wbić, a zrobić, a pójść, a tam, a tam.
No. No bo
Kampić? Gdzie? Ja nie umiem!
byłem się branie zawsze na gierki, no.
Ja... Kampić, kurwa.
A jak ja się spinałem, kolos, ty nawet nie wiesz, jak ja ginąłem. O Boże, co się ze mną działo, chłopie, ja po tym jednym frajerze, który ale ja potrafiłem 10 minut o tym jednym chłopie, który w krzakach leżał, gadać, chłopie.
Kurwiałeś się?
Chodzić po domu i na niego kurwić, tak jakby co najmniej mnie słyszał, nie? Przez 10 minut, a musiałem sobie robić
Czekaj, ja się zapalę. Czekaj, ja se zapalę teraz. <laughs>
No właśnie, bo ja chciałem iść na fajkę, ale nie wiem, czy będziemy mieli strefę.
A idź, pierdol to.
No ja telefon. No mamy, dobra, to ja idę.
<laughs> Mamy, idź, idź zapalić, ja będę nas bronił.
Nie, to przecież ja i tak idę z tym. Na zewnątrz będziemy rozmawiać. Nie zostawię cię przecież.
No ja wiem, ale chodzi o to, że ja tutaj nas będę bronił.
Dawaj, bo ja sobie byłem.
Nie, nie, tylko wiesz co, schowaj się tutaj bardziej gdzieś, do rogu może.
Dobra. Już idę. Nie, ja mam fajne miejsce, chodź, ja ci pokażę.
Nie, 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 kurwa.
Chodź, okej?
Tu się schowaj, tu się schowaj, tu się schowaj.
Nie, nie, patrz, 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 ja ci pokażę, chodź na dół. Patrz. My nie znajdą nigdy. O. <coughs> No i pięknie. Dasz mi klapek z wrażenia spadł.
Weź tutaj bardziej po lewą stronę, żebym ja mógł strzelać. Tutaj chcę bardziej po lewą stronę, o.
Enemies ahead!
A ja będę tutaj sobie, wiesz, o tak?
Dobra.
Kurwa. O! O tak. No, jakoś takoś, jakoś takoś.
Damy radę, jak tu wejdą, to nie będziemy przecież się zastanawiać. Będziemy siedzieć. Czemu my tu siedzimy?
Nie wiem, bo jesteśmy idiotami.
<coughs>
Siemanko, Kacper.
Tam zostało jakieś jedno duo, bot i my.
No przecież a jak tam ten gościu na streamie robił winy?
No on tak robi, no. Miałem ci podesłać nazwę, zaraz ci podeślę.
No wiem, komandor coś tam. No. Chuj. Kamper.
Oznaczę cię jeszcze. Kolo.
Idź pal tą szlugę i wracaj na lajcie.
No już jestem. Zamiast pisać jego, to przez przypadek sobie Kolosutron Gaming i kurwa nie wyskoczyło mi. Już. Ten, on jest kurde. Myślę ci jeszcze screenka. O, proszę.
Pałeś mi?
Wszystko podpięte. Mhm.
Widzę. Czekajcie, czaty.
A tam nawet ja ci...
Muszę od Jakuba odebrać wiadomość.
O, patrz, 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 patrz. Tu ci pokażę screena. Tam niżej jak se zjedziesz. Patrz, patrz, patrz. Jest jeden dzień temu.
Ty, jak ten gość wygląda? Ale spoko.
Mhm. Zobacz, jeden dzień temu. On miał, zobacz, on streamuje, on gra turnieje i po prostu ktoś u niego ma live'a, nie? Ma jego kanał i po prostu streamuje spectate'a jego. Bo tam gra, nie? To jest spectate z tego.
Z jego gry. No czaję, czaję, czaję.
Widzisz?
No.
Aha. Tylko oni są wszyscy ubrani w ten sam strój, nie? Mają strój chickena, nie?
I robią tą samą akcję cały czas.
I mają spodnie.
Wszyscy.
Tak, no to nim się wczoraj sugerowałem, tak.
A, identycznie jak my wczoraj. Znaczy no, my zrobiliśmy tak jak oni.
No.
Ej, stref. No, mamy strefę, dobra. <laughs>
Posiedzimy.
Siedzimy za pudłami.
No to są, dokładnie.
Kawusia i ploteczki w PUBG, takie o.
No tak cały czas.
No, czaty, jest streamer, który wybił się tym 803 tysiące followersów. 803? Tak, tysiące followersów, dobrze mówię? Tak, 803. Kampiąc.
Tak, on zaczął od tego.
Kampiąc. Nawet tego screena, co teraz widziałem od Jakuba, identyczna sytuacja tak jak wczoraj. Jak my graliśmy.
Tak, bo on na live'ie, to był z live'a. To z live'a screen, jak on był. Tam zaczynał live'a, to się room zaczynał, to on... No jest screen, możesz sobie obejrzeć potem tego live'a.
Mhm.
Oglądać.
No dobry, dobry ziomek. I zakampienie. Ile on ma patronów, kurwa? Z 1000, kurwa. Ty, ja widziałem, ile Macherko ma patronów. Udostępnił cel, bo zbiera 1600. 1000 chyba 593 miał. A, wyjebało Jakuba. Patrzcie, wyjebało go. A, bo on siedzi na tym. Na tym. Na Messengerze, coś mi wysyła jeszcze. Dzięki, Oliwia, za lajka. Marcel, Antek, Łukasz.
Tylko weź pod uwagę, jest polskie community. Ale kurwa, 803 tysiące followersów nawalił na kampieniu się, ale na tych, na specjalnych tych. Bo oni we czwórkę grali na specjalnych domkach. To jest zabawa. Dzisiaj gramy tak, jutro gramy tak. Jest zabawa. Jakubie? Trzeba już iść. Jakubie, trzeba już iść. Napiszę mu, czy idzie, czy nie. A, jest już. Już ci miałem pisać, czy idziesz. Nie mamy strefy. Ktoś tu przyjechał, ktoś tu przyjechał, ktoś tu przyjechał.
Wyjebało mnie. Słyszę. Pojechał. No, jeżdżę. Wyjebało mnie, nie wiem czemu. Po dropa chyba pojechał. Kurwa, musimy wziąć tego naszego pierdka. Bierzemy pierdka, jedziemy. Jedziemy na domki.
Pierdek jest ukryty. Ale...
Ale mam ping, o kurde. Coś mi się stało z netem. No wywala mi neta. Czekaj.
To może ja będę kierował.
300 pingu mam. Nie, nie, nie.
Bo ja i tak nie mogę strzelać, bo mam dwie AR-ki. Przed nami są. Dobra, zatrzymaj się tutaj.
O kurwa. To są las, to jest las. To jest las duo chyba.
Na daszku. Znaczy...
Enemies ahead!
Co? Jest za płotem jego kumpel. Uważaj, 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 przed tobą, przed tobą, przed tobą. Nice. <laughs> Wyjebało mi jeszcze ten, kurde, ten ping. No dobrze. <laughs> To wygraliśmy.